Witam na dzisiejszym odcinku z OnlyRP. Siemano. Dobra, dawać. No nie! Nie wiem, mam BW. Ktoś tu napiernicza. Chłop na lata! Z długiej nawala. Chłop lata, mam. Tam o, za nami. <laughs> Medyk, weź nas szybko, bo chłop lata.
To chyba ten TikToker.
Ej, chłop lata na tym. Weźcie, dajcie tego. Znaczy, pomóżcie mi. Medyk, pomóż.
Nie, no nikogo nie ma.
O, poleciał sobie. Łysy jakiś biały se latał.
Majeranek, pomóż.
Nie. Majeranek służbę nie ma jeszcze, bo ja jestem oprowadzony dopiero.
Ale to
Nie pomogę, bo jestem
O, pomóż medyk, medyk, pomóż, bo tu.
ja mu dam perma za cheaty.
O, daj mu. O, to...
Dajcie mi też rewo, bo ja też
Tylko ID.
Tadeusz. Dzięki.
396, dajcie rewo.
Dobra, weź chodź, weź strój.
To, paruwo.
Weź strój, chodź.
To jest napad, to jest napad.
To daj mi strój.
O nie wiem, to chodź, odjedziemy stąd kawałek. Pakuj ci się do Humvee.
A nie trzeba mi do
Co jest?
Siadaj, siadaj.
Co ze mną jest? Co ty masz Humvee? Się pytam.
Się pracuje, się ma.
A, na pewno pracuje. Pewnie dostał od jakiegoś cheatera kasę.
Tak, tak. Wszystko zarabiałem tymi oto ręcoma.
A gdzie tak pracujesz? A gdzie tak pracujesz?
Wszędzie. <laughs> Gdzie jest zarobek.
Rabuję banki.
Będą nas poddawać, dzielni bojówkarze.
Przepraszam, przepraszam. Idę zmienić auto, bo mam bombowóz, bo nie miałem innego w garażu. Przepraszam. Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Ja się boję, to są gangsterzy.
Boimy się. Bombimy, przecież ich jest dwójka.
No nie wiem, nie mogę skręcać. Panowie, nie mogę skręcać.
Zostawcie nas, prosimy. Przecież bombimy.
Ej, no ich jest dwójka.
Ej, no nie, no nie, nie róbcie tak.
Nie róbcie tak, my mili chłopacy.
No właśnie.
Ej. On jest solo.
Oni mówią.
Dobra, nie, jebać ich.
Nie wiem. Nie róbcie tak więcej, my jesteśmy mili chłopacy. Chłopie, bo se krzywdę zrobisz, kolego.
Oni mówią.
Dobra, dawaj furę zmień. Tu syn odholownik i za nami jest odholownik.
Gdzie? A tam.
No tam za nami, tam prosto i lewo.
Jadymy na odholownik. No i co chłopie ty tu robisz? No powiedz, czy ci się głowa nie boli.
Ty, bo pali ten...
To się dymi.
To się fajczy.
Dobra, idę zobaczyć, co na odholowniku.
Mordzia, mordzia!
Dobra, jestem.
Jedziemy na kurwę. X2.
Zapraszam na kanał Lodomir.
Ej, macie Red Bulla pożyczyć?
Zapraszam.
Bulla? 372.
No co jest z tym? Ale to też jest bombowóz. Ponoć w mieście nie można tym jechać. Jeździć sobie.
A jak to? A jak się nazywa ten chłop RDM?
Jeremi RDM.
Jeremi RDM.
Jeremi RDM.
Oni mówią do mnie, gwiazda mnie powoli to przerasta. No nie, ała. Ale ból.
O, dawaj to.
O, łysy, łysy.
O nie! Misklik.
Siema.
Kto to strzela? Ej, kto to strzela?
Łysy, łysy pewnie. <laughs> Zostawcie go.
Ej, weź.
Kto to strzelał?
Oni są w teksturach.
Do mnie strzelałeś?
Łysy siema.
Przecież strzelają chłopy, które są w teksturach. Zobacz sobie.
Tak, ja strzelałem.
Twoja mama.
Ja strzelałem do was.
Dobra, chodź, lecimy. Ej, chłopaki.
Dajcie Red Bulle!
Ej, można do gangu?
Nie, nie można.
Nie mamy gangu, nie mamy.
Ej, bo jeden nasz został.
No nie wiem, mi te A nie działa.
Wyłączcie tą muzykę, proszę.
Dobra, to lecimy, narka.
A ja nie mam muzyki. No wysiadłem jeszcze. Wsiadaj. Ja nie wiem, pobombiłbym się, bo ten odcinek to będzie nudny. No nie wiem. No wyślij, wyślij, wyślij.
No ale kto to robi?
Wyślij seks.
I z tekstur.
TDC bez kurwinerii to jest jebana porażka. Zobaczymy, kiedy solo kurwy wylecą z gniazdka. Mocniej tylko w gębie, w pizdę dostają ciągle, a potem jest tylko płacz, żebyśmy skończyli już wojnę. Legion Biali dwunastka, top 1 gildia Exile, rozpierdalamy na klepach i rozpierdalamy w wersach. O PLP wspominać to jest kurwa nawet szkoda.
No i co, cieciu, się chowasz w te tekstury, frajerze?
Żadnego słowa.
To jest kurwa montaż. Nara.
Gdzie oni strzelają?
Prowadź ktoś, bo ja nie umiem.
I tak musimy jechać zmienić, bo nie mamy opon.
Ja mogę to naprawić, bo mam naprawki.
No dobra, wolę zmienić.
Został. Został.
Jebać go. Zmienimy i podjedziemy pod niego.
No idziemy się bombić, bo to taki nudny odcinek.
A nie, to jest dwuosobowy. No nudny, nudny, dlatego trzeba coś jechać robić. Jedziemy na główny. Rozpętać bitwę.
No jakie to jest piękne.
Co?
Weź tylko po tamtego podjeść.
A gdzie on jest?
Został. Techniczny on jest.
Prosto. No przecież za nami.
No, obok nas. Lewo. No weź go.
A. Ja myślałem, że ta...
Siadaj szybko, weź Red Bulla używaj.
Nie mam.
No nie wiem.
Dawaj na nich idziemy.
Jadymy ich rozbombić.
Oni i tak nam tym nie uciekli. Jakie macie karty graficzne?
RX-a 588 giga. Bo...
Ty próbuj szczęścia, konfidencie.
Ty jesteś konfidentem.
Podaj się w tym brabusie.
Obniżył sego, to się teraz trzyma tak drogi, że...
No, serio.
Jeśli się typie coś do nas przyprujesz, no to dosięgnie ciebie pestka. Po wjebanej akcji idą rządowy i tam patrzą.
Jadymy na główny.
A ta RS-ka też jest piękna.
Mój skład. To nie zbieranie z brudnej ulicy, bo tutaj każdy jest jak brat. To nie żaden gang,
Siema, poddaj się.
Poddaj.
Siema, poddaj się.
Poddaj. Ale to jego Audi jest mega szybkie. Znaczy nie mogę.
Co, to nawet nie z auta nie mogę wyjść.
No to wyjdź. No pozwalam ci wyjść.
Płacić za, bo to zapłacisz za Barabasza. I kolejny head, i kolejny head, i kolejny pada.
Pozwoliłem ci wyjść.
Ale że ty mnie nie poddałeś?
Jak nie? No krzyczałem, poddaj się, facet.
Nie poddałeś mnie, ale że co jest?
Nagrywam odcinek, co ty gadasz. Nagrywam odcinek, mam to nagrane wszystko.
A, dobra.
I nie płacz, nie płacz.
To pozdrawiam fanów.
No i elegancko, elegancko.
Pozdrawiam.
Dałbym ci rewa, ale mi permisję zabrali.
Tylko w gębie, w pizdę dostają ciągle, a potem jest tylko płacz, żebyśmy skończyli już wojnę. Legion Biali dwunastka, top 1.
Wbijaj rządowy, ci pokażę flika. Wbijaj na rządowy, pokażę ci flika.
O, chodź duelka. Teraz siądzie, ja ci mówię.
Wbijaj na rządowy, a nie.
Michał Szlapi!
Ała.
Sorry, sorry.
Ło, ło.
My se jeździmy z kosiarą, a nagle
Ty zabierz mnie na tego?
Nie mam miejsca w samochodzie. O nie. Ała. Ale ból.
Poddajemy go?
A gdzie on jest? Dawaj go.
Nie, bo to nowi.
Nie, dobra, nie ma co. Bo jest adminem i tak.
Muszę powiesz z RD.
No i co?
To w ogóle nie skręca.
Ale nagrywam odcinek, czaisz, mam wszystko nagrane. I co mi z tego, że on powie tak, jak ja mam co innego nagrane, czaisz.
Odcinek z rządowego.
No słuchaj.
Aj, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Ała.
A poddaj się no to się poddajemy.
Co jest? Czekaj, niech tu podjadą.
Ej, ale...
Kurwa. Zaraz, nie mogę teraz, babcia, później przyjdę. Sorry, ale szybki telefon był. Oj, leżę. Przez to A. Ty, na sportowo czy jak?
Jeśli się typie coś do nas przyprujesz, no to dosięgnie ciebie pestka. Po wjebanej akcji idą rządowy i tam patrzą tak jak pierdolona beksa. Za mną stoją moi ludzie, za mną stoi mój skład. To nie zbieranie na brudnej ulicy, bo tutaj każdy jest jak brat. To nie żaden gang, kartel czy jakaś jebana mafia. To typie rodzina, białe barwy.
Zara tepamy się na szpital. Nie dam im mojego lutu.
No i bezprawia i dajemy tapy śmieciom, co naprzeciw nam chcą stawać.
Pyrra, jala habibi. Wypierdalać, do nas podjazdu tu nie ma żaden, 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 żaden pajac. Cała meta jest nasza. Nie chcesz nam płacić za, bo to zapłacisz za barabasza. I kolejny head, i kolejny head, i kolejny pada. Kolejna akcja przez nas została zdominowana. I kolejny head, i kolejny head, i kolejny pada. Kolejna akcja przez nas została zdominowana.
TDC bez kurwinerii to jest jebana porażka. Zobaczymy, kiedy solo kurwy wylecą z gniazdka.
Trzeba sobie jakoś radzić.
Mocni tylko w gębie, w pizdę dostają ciągle, a potem jest tylko płacz, żebyśmy skończyli już wojnę.
Daj mi rewivę.
Legion Biali dwunastka, top 1 gildia Exile, rozpierdalamy na klepach i rozpierdalamy w wersach.
O, daj mi rewa, już po bitce,
O PLP wspominać to jest kurwa nawet szkoda. Jebanina, dwa baty siedzą cicho, żadnego słowa.
To jest kurwa montaż. Nara!
No nie wiem, oni sobie dali rewa, a mi nie dali.
My ich rozwaliliśmy.
No wiem, ale mi nie dali rewa, nie?
To czekaj, tam jest admin, on ci da.
A sobie dali. Dajcie rewa.
Ej, dajcie rączkę.
Oj, nie wiem.
Weźcie
Bombić się.
rączkę jemu.
Dobra, jedźcie na pillboxa, tepam się.
Nie, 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 nie. On ci da rączkę.
Hejka.
O. Dzięki. Jesteś na odcinku, pozdrow YouTube. S. Oni mówią do mnie gwiazda.
Ale im najebaliśmy.
No nie wiem. Bombcie goś.
Pyrra, jalla, Camacho i garda.
No jak on rozjeżdża wszystkich, ty.
Wypierdalaj, bo ją raczej stracisz na ra.
No.
Aha.
Pyrra, jalla, Camacho i
Mhm. Skąd?
Fajny RDM.
Gdzie on?
garda. Z długą wypierdalaj, ODV
Gdzie on jest?
Nie wiem,
A tam. Tam
się zawsze
fajny RDM.
biega, tam biega.
składa. Mamy wyjebane w długie, nigdzie nie za zero. Nefcia kurwa płacze na rządowym, ty jebana ściero. ODV i TDC, kurwa jakiś leszcze. Biali to potęga, koks dwunastka w RP. Lepiej typie nie wpierdalaj się na nasze narko, bo dostaniesz kurwa w pizdę na rządowy, idziesz z gardą. Ej, wpadam se z pukawki, walę was na pizdę. Biali koksy ODV się składa na dwa liście. O, wpadam se na traki, żeby was rozjebać, no to będzie double kill.
No i co ty robisz?
W RP też was jebać ja.
Co?
Mamy
Ty robisz?
Nie widzisz zaszywki?
wyjebane, zawsze słychać jalla.
No chłopiec na rządowym, a ten go podchodzi, ten, lutuj go.
Idźcie dalej.
Twoja kara.
Zlutuję go i tak i tak.
No ta, lutuj go.
Jeśli się typie coś do nas przyprujesz, no to dosięgnie ciebie pestka. Po wjebanej akcji idą rządowy i tam patrzą tak jak pierdolona beksa. Za mną stoją moi ludzie, za mną stoi mój skład. To nie zbieranie z brudnej ulicy, bo tutaj każdy jest jak brat. To nie żaden gang, kartel czy jakaś jebana mafia.
Typie rodzina, białe barwy nasze, czy to do ciebie już Stawiamy warunki na całej tej
Czemu ty leżysz?
Wjechał mnie.
wyspie pełnej od gangusów, no i bezprawia i dajemy tapy śmieciom, co naprzeciw nam chcą stawać.
Ale ja daj. Masz
Birra, jala habibi. Wypierdalać, do nas podjazdu tu nie ma żaden, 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 żaden pajac. Cała meta jest nasza, nie chcesz nam płacić za, bo to zapłacisz za Barabasza. I kolejny head, i kolejny head, i kolejny pada. Kolejna akcja przez nas została zdominowana. I kolejny head, i kolejny head, i kolejny pada. Kolejna akcja przez nas została zdominowana.
TDC bez kurwinerii to jest jebana porażka. Zobaczymy, kiedy solo kurwy wylecą z gniazdka. Mocniej tylko w gębie, w pizdę dostają ciągle, a potem jest tylko płacz, żebyśmy skończyli już wojnę.
O, VDM. VDM, kurde.
Legion Biali dwunastka, top 1 gildia Exile.
Co robimy? Ej, bo jeden.
Rozpierdalamy na klepach i rozpierdalamy w wersach. O PLP wspominać to jest kurwa nawet szkoda. Jebanina, dwa baty siedzą cicho, żadnego słowa.
To jakieś dziwne.
To jest kurwa montaż.
No to jest, wiesz, taka strzelanina.
Nie. To jest.
No nie wiem.
Co jest?
Chłopy VDM-ują, ty. Daj, o.
Kajdanki? Macie chociaż kajdanki?
Ja mam jedne, wsiadajcie.
Mam. Nie, nie mam.
Wysiadaj z mojej klasy.
Moja.
Czekaj się.
Nie, mój. To jest moja.
Dobra, no wsiadaj szybciej. Ej!
No ale coś się baguje, po co odjeżdżasz?
Pyrra, jalla, Camacho i garda. Z długą wypierdalaj, bo ją raczej stracisz na ra. Pyrra, jalla, Camacho i garda. Z długą wypierdalaj, ODV się zawsze składa. Mamy wyjebane w długie, nigdzie nie za zero. Nepcia kurwa płacze na rządowym, ty jebana ściero. ADV i TDC, kurwa jakiś leszcze. Biali to potęga, koks dwunastka w RP.
Spokojnie, mam z niego wszystko, spokojnie.
Lepiej typie nie wpierdalaj się na nasze narko, bo dostaniesz kurwa w pizdę na rządowy, idziesz z gardą. Ej, wpadam ze spłukawki, walę was na pizdę. Biali koksy ODV się składa na dwa liście.
Jakieś jego rzeczy. Bo ja.
Macie z niego kajdanki.
Wpadam se na traki, żeby was rozjebać, no to będzie double kill.
Czemu tak o bez podania?
No bo ty mnie VDM-ujowałeś wcześniej.
Nie!
Nie? To nie ty?
Ja cię nie widziałem, to tak serio.
Ten sam Merol. I z moją, z takim jeszcze Audi.
Ale ja cię przejechałem?
Ta, dwa razy, bo nagrywam odcinek i mam z tego, wiesz?
A to sorry, sorry, sorry mordo, naprawdę. Sorry.
Dobra, luz.
Mordzia, ile za tego
Jeśli się typie coś do nas przyprujesz, no to dosięgnie ciebie pestka. Podjebanej akcji idą rządowy i tam patrzą tak jak pierdolona beksa.
Wybaczam.
Za mną stoją moi ludzie, za mną stoi mój skład. To nie zbieranie na brudnej ulicy, bo tutaj każdy jest jak brat. To nie żaden gang, kartel czy jakaś jebana mafia.
Zostaw go.
Rodzina, białe barwy nasze, czy to do ciebie już trafia, że
Poddajemy go.
Nie poddajemy go.
na całej tej wyspie pełnej od
Dlaczego?
Bo to jest kolega, kolegi z kolegami.
Birra, jala habibi. Wypierdalać, do nas podjazdu tu nie ma żaden, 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 żaden pajac. Cała meta jest nasza, nie chcesz nam płacić za...
Dostałem...
Cię zabił.
Nie, dostałem VDM-a.
Dawaj, ja się zlutuję i...
Ale dostałem VDM-a, czego ty nie czaisz?
Aha, dobra, dobra.
Odkuj mnie. A sam się odkujesz.
Nie mogę.
TDC bez kurwinerii to jest jebana porażka. Zobaczymy, kiedy solo kurwy wylecą z gniazdka. Mocni tylko w gębie, w pizdę dostają ciągle, a potem jest tylko płacz, żebyśmy skończyli już wojnę. Legion Biali 12, top 1 gildia Exa i
Tak się gra na tym serwerze właśnie.
W wersach o PLP wspominać to jest kurwa nawet szkoda. Jebani na dwa baty siedzą cicho, żadnego słowa.
To jest kurwa montaż. Nara.
Dobra, biegniemy tam.
Zabiję tego. Nie, nie żyję, zabiję.
No nie wiem.
Siadaj.
Chcę odzyskać moją Audi.
Ty Audi, a ty...
Ej. No nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Nie mów, że znów cię przejechałem.
No.
Znów tego samego.
We mnie rozjedź, we mnie.
Ale teraz widziałeś, że bokiem. Teraz widziałeś, że bokiem.
Ej, rozjedź mnie, we mnie rozjedź.
Weź odzyskaj moją Audi, to jest moje Audi.
Dobra, dobra.
Ale mili ludzie chociaż na serwerze są.
Ej, rozjedzie mnie ktoś samochodem?
Nie mamy samochodu.
Ej, rozjedź mnie.
No nie mam auta, w czym ty nie do...
Ej, mnie rozjedź ktoś.
Po co?
Mamy wyjebane, zawsze słuchać jalla. Ojnę wsiać owsik w dupie, to jest twoja kara.
Dobra, ktoś się bombi, ładujemy się na trzeciego.
Leży drugi. I co kurwy? Pyrra! Jeśli się typie coś do nas przeprujesz, no to dosięgnie ciebie pestka. Po wjebanej akcji idą rządowy i tam patrzą tak jak pierdolona
Niebiescy,
A, dobra, dobra.
Nie bij go, nie bij go, nie bij go, nie bij go.
Zbierani z brudnej ulicy, bo tutaj każdy jest jak brat. To nie żaden gang, kartel czy jakaś jebana mafia. To typie rodzina, białe barwy nasze. Czy to do ciebie już trafia, że stawiamy warunki na całej tej wyspie pełnej od gangusów, no i bezprawia i dajemy tapy śmieciom, co naprzeciw nam.
O, pan policjant w porządku pilnuje.
Dziękuję. Adminowi kocham pana.
Dobra, trzeba coś robić i biegniemy po auto. O, poddaj się!
O kurwa.
O kurwa. Ej, bombimy się.
A dobra, zostaw ich, zostaw ich, oni po bitce, oni po bitce.
TDC bez kurwinerii to jest jebana porażka. Zobaczymy, kiedy solo kurwy wylecą z gniazdka. Mocni tylko w gębie, w pizdę dostają ciągle, a potem jest tylko płacz, żebyśmy skończyli już wojnę. Legion Biali dwunastka, top 1 Gildia Exile, rozpierdalamy na klepach i rozpierdalamy w wersach. O PLP wspominać to jest kurwa nawet szkoda. Jebanina, dwa baty siedzą cicho, żadnego słowa.
To jest kurwa montaż. Nara.
Drugi.
Jeden.
Szpi trzeci. No kurwa to nieźle, 3, 2, 2.
Policja się chyba wala.
Dobra, dajcie rewa, nie lutuj.
Nie no, wy nas ostatnio lutowaliście.
Ale nie, ja dopiero. No dajcie rewa po bitce już ty. Daj rewa i daj mi klamoczkę jakąś, klamkę, jak możesz.
Chodź boka.
Czekaj, jeszcze tamtych zlutuję.
Ej, dobra.
No daj rewa.
Który to chciał tą BMK? Znaczy Audi, Audi.
Ja jestem właścicielem tej Audi.
No to masz, miałem ci oddać.
Daj rewa.
Rewy.
Nie mamy właśnie.
Mamy wyjebane w długie, nigdzie nie za zero. Nepcia kurwa płacze na rządowym, ty jebana ściero. ADV i TDC, kurwa jakieś leszcze. Biali to potęga, koks dwunastka w RP. Lepiej typie nie wpierdalaj się na nasze narko, Bo dostaniesz kurwa w pizdę na rządowy, idziesz z kartą. Ej, wpadam se z pukawki, walę was na pizdę. Biali koksy ODV się składa na dwa liście. O, wpadam se na traki, żeby was rozjebać, no to będzie double kill. Werpę też was jebać, ja. Mamy wyjebane.
Co wam rewów nie dali? Nie dali wam rewów? Piszcie o rewy.
Masz rewa?
No ja nie mam. On mi dał ten chłop. Daj rewa kolegom.
Co? Ja nie mogę. Ja nie mam, wiesz, praw.
Jeśli się coś do nas przyprujesz, no to dosięgnie ciebie pestka.
Wiem, o co chodzi.
Podjebanej akcji idą rządowy i tam patrzą tak jak pierdolona beksa. Za mną stoją moi ludzie, za mną stoi mój skład. To nie zbieranie z brudnej ulicy, bo tutaj każdy jest jak brat.
Hej maleńki, jestem rolnik, popatrz tylko na mój ciągnik.
To nie żaden gang, kartel czy jakaś jebana mafia. To rodzina, białe barwy nasze, czy to do ciebie już trafia, że stawiamy warunki na całej tej wyspie pełnej od gangusów, no i bezprawia i dajemy tapy śmieciom, co naprzeciw nam chcą stawać.
No gdzie ty strzelasz?
Myślałem, że ktoś siedzi w tym Audi.
Nie, musimy na schowek podjechać.
Nie wiem, mogę wam dać wintka.
Mi nic nie zabrali, ja mam tak. Mam jednego winka mogę dać. I pukawkę z 18 ammo.
Kolejna akcja przez nas została zdominowana.
A po co mi dałeś?
No nie wiem komu dawałem, dałem byle komu.
TDC bez to jest jebana porażka, zobaczymy
Ktoś jeszcze chce coś?
Hej
Dobra, i tak, go
Wami?
maleńki, jestem rolnik.
schowek.
wylecą z gniazdka, mocni tylko w
Mogę z wami coś tam tego?
Nie.
Polatać?
gębie, pizdę dostają ciągle, a
No możesz, pewnie, że tak.
Ja wam pomagałem przecież.
potem jest tylko płacz, żebyś
Dobra,
Ha, dobra, to dawaj.
zobaczyli Biali dwunastka, top 1 gildia Exa i
to musimy iść.
Dobra, to idę po idziemy.
rozpierdalamy na klepach i rozpierdalamy PL wspominać to jest kurwa nawet szkoda, jebanina dwa baty siedzą cicho, żadnego słowa.
Poddaj się.
To jest kurwa montaż.
Nie ma końca bitwy!
Taka sytuacja. Nie wiem, to jest zabawne przecież. Dobra widzowie, tym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie, siemano.